dziewiątego kwietnia. Rozmawiaj z Bogiem, nie tylko o Bogu. Choćbym nawet szedł ciemną doliną, zła się nie ulęknę, boś Ty ze mną. Psalm dwudziesty trzeci, werset czwarty. Forma psalmu dwudziestego trzeciego jest pouczająca. W psalmie dwudziestym trzecim, w wersetach od pierwszego do trzeciego, Dawid mówi o Bogu jako On. Pan jest pasterzem moim. On poniesie mnie. On prowadzi mnie. On duszę moją pokrzepia. Następnie w wersetach czwartym i piątym Dawid odnosi się do Boga jako Ty. Zła się nie ulęknę, boś Ty ze mną. Laska Twoja i kij Twój mnie pocieszają. Ty zastawiasz przede mną stół. Ty namaszczasz oliwą głowę moją. Następnie w wersecie szóstym zmienia z powrotem. Zamieszkam w domu Pana. Lekcją, której możemy się nauczyć z tego fragmentu, jest to, że nie jest dobrym mówienie przez bardzo długi czas o Bogu bez rozmawiania z Bogiem. Każdy chrześcijanin jest przynajmniej teologiem amatorem, to znaczy osobą, która stara się zrozumieć charakter i drogi Boga, a następnie ułożyć to w słowa. Jeśli nie jesteśmy małymi teologami, wtedy nigdy nic nie powiemy do siebie nawzajem lub do Boga o Bogu i będziemy bardzo niewielką, prawdziwą pomocą dla wzajemnej wiary. Lecz nauczyłem się od Dawida z Psalmu dwudziestego trzeciego i innych psalmów, że powinienem splatać moją teologię z modlitwą. Powinienem często przerywać moje mówienie o Bogu rozmawianiem z Bogiem. Niedaleko za zdaniem teologicznym Bóg jest szczodry powinno przyjść zdanie modlitewne: Dziękuję Ci, Boże, za Twoją szczodrość. Po słowach Bóg jest pełen chwały powinno przyjść Uwielbiam Twoją chwałę. Tak musi być, jeśli odczuwamy Bożą rzeczywistość w naszych sercach, myślimy o niej w naszych głowach i opisujemy ją naszymi ustami.